Cześć, chciałem Wam dzisiaj powiedzieć na temat medytacji Vipassana, bo dostałem pytanie od Michała, którego pozdrawiam. Jak to jest, czy ta medytacja generalnie wpływa na nasze podświadome programy, czy dlaczego ten stan w ogóle, czy on się powinien utrzymać po tej medytacji, czy nie. I o co z nią w ogóle chodzi? No to dla mnie taka medytacja Vipassana albo jakiekolwiek inne narzędzia tego typu, które gdzieś tam uspokajają nasz umysł, wywołują ten stan świadomości, uważności, obecności, one same w sobie mogą wywołać bardzo głębokie stany, natomiast my nie musimy ich się kurczowo trzymać. Też zauważmy, że w trakcie medytacji, kiedy osiągamy ten spokój i trzymamy się kurczowo jakiegokolwiek stanu, to stracimy ten stan dosyć szybko, tak? Więc medytacja generalnie ma nam pomóc oczyścić umysł i wnieść pewną jakość obecności w życie takie codzienne. Tak bym to podsumował. Natomiast czy pytanie było związane z tym, co jeśli mamy jakieś podświadome programy, czy to nie lepiej przeprogramowywać i tak dalej. No i jasne, to jest jakby zupełnie inna, druga sprawa, druga rzecz. Jedyne to, co medytacja jest w stanie zrobić i uważność, i obecność, to to, że my będziemy w stanie po prostu te programy dostrzec nasze zachowania, które są często destrukcyjne i po prostu w łatwiejszy sposób je zmienić. Na poziomie takim fizycznym dzieje się to za sprawą różnych czynników, ale można w mózgu zaobserwować różnego rodzaju zmiany, na przykład związane z podniesieniem się białek, które wspomagają neurogenezę po medytacji. Więc tak samo po wysiłku fizycznym, ale to jest inny proces, więc no akurat w tej sytuacji no to można to porównywać, tak? Co do tych białek, że się zwiększają w obu przypadkach. No natomiast z medytacji wynika to z tego stanu rzeczy, że podczas medytacji doświadczamy takiego stanu bez myśli i nasz mózg cały jest w stanie przejść w zupełnie inne działanie. I wtedy dzieją się te pozytywne rzeczy. Więc jakby mam nadzieję, że odpowiedziałem na pytanie. Co do zmiany podświadomych programów, no to na pewno <clears throat> medytacja je ułatwia.
Tyle ode mnie. Jeśli byście mieli jeszcze jakieś pytania w tych kwestiach, to zapraszam.